Dzień dobry, witam Was wagi z okazji pełni księżyca w znaku wagi, czyli coś specjalnie dla Was, bo tutaj wchodzimy w energię wręcz podwójną. Zresztą ja też mam sama dwie wagi w domu. Co ten okres dla nas wnosi? Przede wszystkim bardzo ważne będą procesy dotyczące relacji. Sprawiedliwa wymiana, co u wagi bardzo mocno się klaruje. Zawahanie, czy moje, czy nasze. Jestem przekonana, że dla wielu z nas to będzie taki okres, kiedy moje będzie nasze, albo w drugą stronę. Nasze będzie już tylko moje, bo będą tutaj, myślę, dość mocno zaznaczały się relacje i problemy z komunikacją, ale wymuszone też wzajemne słuchanie. To taki czas uczenia się innego sposobu wyrażania swoich myśli, emocji i potrzeb, nie dlatego, że tak chcę, albo że jest to wymuszone, tylko dlatego, że chcę być lepiej zrozumiany. Bardzo ważna będzie równowaga między strefami życia, czyli obszar działania, obszar uczuć i emocji, obszar zarabiania pieniędzy oraz rozwoju duchowego, planów na przyszłość. Zobaczmy zatem, jak wygląda to czytanie na najbliższe dwa tygodnie, ponieważ nasze kolejne spotkanie będzie na nowiu dwudziestego trzeciego kwietnia, a tymczasem księżyc maleje, czyli fajny moment na porządki, na ogarnięcie, co nam w życiu w tym momencie nie służy. I z tego tytułu poproszę o cztery karty wsparcia dla wagi, na co warto zwrócić uwagę w tym okresie, czyli od ósmego kwietnia. Patron miesiąca na spodzie, rycerz mieczy. Świetnie, bardzo mi się to podoba. Karta powietrzna, właściwy facet we właściwym miejscu. Rycerz mieczy, o patrzcie, jak on się wyrobił, aż się porwał, tym mieczem chyba rozciął. Karty przyjechały z Krakowa, słuchajcie, na Wawelu je ładowałam, na tym wielkim czakranie. Rycerz mieczy, on stawia przede wszystkim na bardzo stabilną i silną komunikację. Słowo czytane, słowo pisane. On wręcz wymusza, że wiele ustaleń, myślę, że też wiele ustaleń sensu stricte zawodowych będzie na papierze, nic na gębę. Tutaj absolutnie nie ma mowy o y, dogadaniu czegoś na słowo. On mówi tutaj, rycerz mieczy, robię porządki z przeszłością, rzucam się na to, co mi nie służyło, czyli cofam się, bo on patrzy w przeszłość. Cofam się i spoglądam na to doświadczenie, jakie zebrałam do tej pory, analitycznie i chłodno je doceniam i robię podsumowanie. I to jest taki moment w tym momencie dla wagi, kiedy waga chce działać, chce dużo kombinować z szóstką kielichów, czyli z przeszłością. To jest dokładnie ten kierunek. Rycerz mieczy odcina się od niesłużącej mu bolesnej przeszłości. Tutaj, tej szóstce kielichów. On się wyzbywa sentymentów. On nie patrzy już, jak było kiedyś, bo on to odcina, robi z tym porządek. Bam! Po co? Pięknie, as kielichów. Tu jest nowa szansa od losu. Nowe, no, to jest taki motyl w brzuchu dla mnie. As kielichów on często wnosi nie dla wszystkich wag, bo tutaj są też E, mężatki, mężowie albo osoby w stałym związku. Więc ten as kielichów to jest albo odnowienie relacji, albo porządek w relacji, uzdrowienie sensu stricte, tak? Tutaj wiele wag może się też zakochać, bo tutaj w końcu odcinam się od relacji z przeszłości. Tutaj ten rycerz mieczy atakuje te sześć kielichów, odcina się od tego i robi miejsce na nowe. Czyli tak jak wspomniałam, dla wielu wag czas i moment, kiedy zamykam relacje, które już mi nie służyły, albo w końcu odcinam się od tego, bo co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr i wpuszczam w końcu nową miłość do swojego życia. Albo nową pasję, bo to jest też energia szalenie kreatywna. Co w działaniu dla wagi? As mieczy, bomba, bardzo mi się to podoba. To jest ten miecz. To jest ten miecz, którego tutaj trzymał pazik, czyli tu bardzo analityczna decyzja. Waga w swoim żywiole, w końcu powietrze. Kasa w, w uczuciach i emocjach, pustelnik i piątka denarów w, pla- w planach. Nie myślcie w ten sposób. To jest do przerobienia. Na królu kielichów. Fajnie. Czyli tak. Na obszarze działania waga jest w swoim żywiole, bo ten as mieczy to jest ta energia, która mówi: odcinam się od tego, co mi nie służy, odcinam się od tego, na co nie mam wpływu. Robię porządki z tym, co jeszcze może profitować, ale odcinam się od tego, co jest dla mnie tylko i wyłącznie zbędnym balastem. Dlaczego? Dlatego, że robię miejsce na nowe, bo jestem przekonany, że to jest uświęcone tym laurem zwycięstwa. Zrobienie przestrzeni, odcięcie się od tych rzeczy, które nam nie służą od dłuższego czasu. Ona, ta karta, ona też nie wynika, tutaj jest akurat ręka z chmury, czyli taki dar od losu, ale pamiętajcie też, że to przychodzi po dziesiątce mieczy, a dziesięć mieczy to jest zranienie z zewnątrz. Czyli w końcu uwagi wychodzi uwolnienie od tego, co już Wam ciążyło, ale nie ciążyło dlatego, że to były lęki i obawy w głowie, tylko zostaliście, mówiąc fizycznie, dojechani przez kogoś. I tutaj w końcu działam, uwalniam się od pewnych stereotypów, myśli, schematów, które gdzieś tam mi ciążyły, lęków i obaw i bardzo mi się to podoba. To są w ogóle nowe pomysły w działaniu, na nowe pomysły, nowe analityczne podejście, kalkulowanie czegoś, nowa idea. To nie jest kreowanie, bo kreowanie to by były kielichy. Tutaj przeliczam, kalkuluję, opłaci mi się albo się nie opłaci. Nowa umowa, nowy kontrakt, nowe zlecenie. To jest głowa, tu się odzywa zdrowy rozsądek, energia bardzo wagowa. Tylko pamiętajcie, uwagi, jest tendencja do wahania, w to czy we w to. Wahanie, które opiera się bardzo często na tej sprawiedliwej wymianie, bo waga tak właśnie chce działać. I tutaj w końcu ten as mieczy mówi, ok, bam, w te albo we w te, czyli wymagane będzie podjęcie działania. To są szanse, które się pojawią, które naprawdę warto od życia uchwycić. Pamiętaj, czas nie działa na Twoją korzyść w tej karcie. Czyli wszelkiego rodzaju propozycje, układy, nowe możliwości, łap się za to tutaj w tej karcie. Emocjonalnie dziewiątka denarów, czyli sam ze sobą też czuje się dobrze i stabilnie w karcie wagi. Dziewiątka denarów mówi o tym, że podejmuje sam wolne wybory, które będą, które będą mnie uziemiać. Czyli to jest też taka energia dla mnie spójna z tym spodem czytania, bo tutaj podejmuję decyzję o uziemieniu, a tu mam tego asa kielichów, czyli tą szansę od losu na nowe uczucie i emocje, na odcięcie się od tego, co było, właśnie po to, aby na obszarze emocjonalnym odnaleźć zadowolenie z siebie. Myślę, że wiele wag może tutaj pokazywać się w takiej energii braku zadowolenia w relacji, w takim pominięciu własnej roli i funkcji, umniejszaniu samemu sobie. I w końcu pokazuje się ta energia dziewięciu denarów, która mówi, bo dziewiątka jest samowystarczalna. Tak, ja jestem wart. Ja sam też jestem w stanie egzystować. Ja sam w sobie jestem rewelacyjną wartością. Kocham siebie i pamiętaj, najpierw musisz pokochać siebie, żeby pokochać kogoś, bo jeżeli brakuje ci miłości samego do siebie, to nikogo innego nią nie obdarzysz. To nie jest tak jak z jabłkiem, że ja nie zjem, a dam tobie. Absolutnie. Tym nie da się podzielić. Uczucia i emocje najpierw znajdujemy w dziewiątkach do siebie samych, a dopiero potem, kiedy mamy ich pełnię w dziesiątkach, możemy obdarzyć im kogoś innego. I uwagi, znajduje się ta miłość do siebie i to na długi czas. Myślę, że wiele wag tutaj będzie w końcu stabilnie budowało swoje poczucie własnej wartości w uczuciach i emocjach, czyli nie ma zachwiania. Tutaj w końcu przyjmuje sam swoje stanowisko. Pamiętajcie, relacje nie tylko i wyłącznie partnerskie, to tyczy się też relacji w rodzinie, z przyjaciółmi, z najbliskimi, z, z bliskimi. Także tutaj odnajduję w końcu swoje miejsce. I przez to, że jestem niezależny, bo to jest dziewiątka i tu mam tego ptaszka, jestem niezależny, mam wolność wyboru i decyzji, w którym kierunku emocjonalnym chcę podążać. Czy chcę być z kimś w relacji, czy warto tą relację zakończyć, a może warto ją po prostu uzdrowić, bo ten rycerz leci na ratunek rozgrzeszenia przeszłości i darowania sobie, da, dania sobie jeszcze jednej szansy. Jak wygląda to w zarabianiu pieniędzy i w budowaniu stabilności? No tutaj waga jest znana nie każda, ale myślę, że ponieważ jest to czytanie ogólne, jeżeli na to trafiłeś, to dotyczy to również Ciebie. Weź to, co rezonuje. Pustelnik zarabia kasę sam. To jest karta robienia w samotności. Tutaj nie ma team, pracy w teamie, tu nie ma współpracy. Pustelnik to jest osoba, która często, gęsto wypracowuje swoje schematy działania i koncentruje um, się tylko i wyłącznie na sobie, ale jej sposób zarabiania pieniędzy i budowania stabilności finansowej będzie przykładem dla innych. Dlatego, że często można spotkać taki przykład, że to właśnie od mnichów czerpie się inspirację i naukę, a pustelnik jest takim mnichem, który idzie i sobie przemyśli pewne schematy i to jego później ludzie pytają o radę. Także jeżeli czujesz się e, Sensu stricte sam albo pracujesz teraz sam, to zawierz temu, że to zostanie docenione. I później to właśnie w tej energii Ty będziesz pytany o radę. Jak udało Ci się to ogarnąć? W jaki sposób zbudowałeś stabilne pieniądze? Jak udało Ci się to wszystko przetrwać? Ważne jest w karcie pustelnika, on jest pustelnikiem, ale na lodowej pustyni. Nie na piaszczystej, na lodowej. Czyli on zamraża swoje uczucia i emocje, mm, odcinając tym samym właśnie tą emocjonalną strefę, bo on leży, to jest obszar finansowy, budowania stabilnych pieniędzy, od wartości policzalnych. On tego nie miesza. Dzięki temu jest w stanie zachować zdrowy rozsądek. Co w planach? Nie obawiaj się, bardzo Cię proszę, biedy i deficytów finansowych, droga Wago, bo piątka denarów to jest karta, która mówi, że konieczna będzie zmiana podejścia finansowego. E, Twoje plany i założenia, które ułożyłeś do tej pory odnośnie gromadzenia pieniędzy, zasobów finansowych, będą musiały ulec zmianie. To znaczy, że albo przeciągnie się to w czasie, albo musisz mieć plan B, natomiast ta piątka denarów mówi, że potrzebna jest zmiana organizacji rezerw sensu stricte finansowych, czy funduszy, którymi zarządzasz. Nie ma się czego bać, bo to nie znaczy, że Ci zabraknie. To po prostu oznacza, że przygotuj plan B, który będzie działał na długi okres czasu, bo tu mam denary, czyli energię, która się ciągnie długofalowo. Nie szukaj rozwiązań na cito, typu chwilówka albo rozwiązań na tydzień. Tu musisz mieć inny plan na gromadzenie pieniędzy, bo inna droga jest bardziej właściwa. Piątka jako energia zmiany, transformacji wymusza zmianę podejścia. Poproszę afirmację. Następnym razem spotykamy się dwudziestego trzeciego kwietnia, ale ponieważ to jest czytanie na pełnię księżyca ósmego, to poproszę o ósmą kartę z dołu dla wagi. Wyzbywam się wszelkich oczekiwań. Uuu, odważnie. Swobodnie płynę z prądem życia. Kocham siebie. Wiem, że na każdym kroku czeka mnie coś dobrego. I to jest tak naprawdę, słuchajcie, bardzo spójne. Wyzbywam się wszelkich oczekiwań z tą energią, jaka leży na emocjach uwagi. Czyli sam z siebie jestem zadowolony i sam z siebie jestem dumny. Dziewiątka ma to do siebie, że jej nie trzeba klepać po plecach i mówić, że jest fajna, bo ona to wie. Jej nie trzeba mówić ładnie wyglądasz, bo ona jest tak szczęśliwa sama ze sobą, że ona sama siebie tak bardzo docenia, że nawet bez tych słów ona czuje się bardzo wartościowa. I takiej miłości do siebie życzę Wam, drogie wagi. Słyszymy się dwudziestego trzeciego kwietnia. Bądźcie zdrowi, cześć.